Cześć, siema. Co tam u ciebie w ogóle? Jak ci się żyje? No po, powiedz, na, napisz w komentarzu, ja chętnie przeczytam. Ja tam bym popatrzył, jak, jak tam u was jest w ogóle. U mnie, no widzicie, Counter Strike, te sprawy. I tak sobie pomyślałem, że rękawice bym miał, nie? I tak wchodzę sobie, kurde, na rynek, wchodzę na O P Skinsy, patrzę, no kupiłbym sobie, ale kurwa, one wszystkie, nawet największe gówna są ponad sto pięćdziesiąt dolarów. To mówię, co, ja se nie dropnę? Mamy tutaj czterdzieści skrzynek, czterdzieści kluczy, no to w sumie chyba logiczne. A może nie logiczne, no ale cóż, ja już zacznę opening tak powoli, bo czterdzieści skrzynek to nam zajmie, zajmie, czasu zajmie. No M P siedem, czy nie, Mac siedem jeden, ale zawsze z siódemką, czyli szczęście na sam początek, bo słyszałem, że siódemka przynosi szczęście. No dobra, no to otwieramy dalej. Yy, właśnie, a tak chciałem jeszcze dodać, yy, jak ktoś yy, ogląda z tych, co wygrali ostatniego giveawaya, już możecie, chłopaki, yy, akceptować oferty, bo, bo właśnie dzisiaj mi odbanowali rynek, tak? Czy handel, czy Steama, czy nie wiem, nie wiem co oni tam odbanowali, ale mogę w końcu wysyłać oferty i... Yy, znaczy nie wysyłać, no ja wysłałem w sumie, ale nie mogliście ich akceptować, nie wiem, to dla mnie dziwne trochę, ale... Polityka Steam! Nie kłóć się z tym, bo nie zrozumiesz, jak ja tu rękawice miałem, a tu... A, no właśnie, no panie Gaben, tutaj będziemy się kłócić chyba, tutaj będziemy się kłócić, bo tam kurwa były rękawiczki, <laughs> a tutaj... No widzicie, Unlock. Unlock nie chciał mi dać. Nie wiem czemu, czy aż tak mu to szkodzi. Eee, M P dziewięć, no. Cóż, nie są to skiny, o których bym marzył. W sumie tutaj w ogóle nie ma w tej skrzynce skinów, które bym chciał. Nie wiem, no, no poza rękawicami to nie za bardzo. No ta M K jest jeszcze spoko, znaczy spoko, ona mi się nie podoba, ale jest mm, w porównaniu do reszty dro-, droga, no. No droga, no to też, czy siedemnaście euro, bo ostatnio robiłem kontrakt, siedemnaście euro za lekko używaną w StatTraku to jest dużo. No to nie jest dużo, patrząc, że no te skrzynki jeszcze, jeszcze najlepsze jest to, że one kurwa wyszły z miesiąc czy dwa miesiące temu, a dalej się trzymają jebańce, nie? Że po dwadzieścia, znaczy trzymają się, no po dwadzieścia centów to nie jest, że się trzymają, ale no wiecie, wiecie, wiecie jak to bywa, nie? dwadzieścia, znaczy po dwóch miesiącach już chodzą normalnie po trzy centy, coś takiego, a to dalej po dwadzieścia centów i kurwa Steam se jeszcze, czy tam bardziej C S niż Steam, yy, podwyższył ceny kluczy, dwa czterdzieści, ja mówię, no chujowo z waszej strony, no chujowo. O, Cyrex, on też jest ładny. Ale no niestety nie za drogi. No nie za drogi, no. Kurde, mam czterdzieści tych skrzynek, myślę. Mam, na, mam, miałem w sumie już nadzieję, że coś mi dropnie, bo już trochę ją straciłem. A to dopiero trzy minuty. No jak o jakieś trzy minuty pięć sekund, a...
Tu dalej bida, tu dalej bida. Żądło nam na przykład poleciało, żądło. Niepotrzebny skin. Yy, wręcz bardzo niepotrzebny bym powiedział. <laughs> Raz, że jest kurwa brzydki, dwa, że tą bronią się nie gra. Czy można grać? No ja ci nie zabraniam. Ja tam nie hejtuję, możesz sobie grać. Czemu nie? Czemu nie? Ile my tego kurwa? dwanaście, czternaście skrzynek i, i dalej nic. Znaczy no dalej, no. Kompletne kurwa nic, nie że dalej. Bo to nawet bliżej niż dalej już. Bo to minus piętnaście skrzynek już jesteśmy i, <laughs> i kurwa gówno mamy. Nie, nie fajnie, no to nie jest tak, że to sobie otwierasz i że fajnie. Jak ci coś poleci, to jest fajnie, jak nie, to nie. No nie. Max siedem. No już raz cię drop... Nie, raz. <laughs> Dobrze powiedziane, raz cię dropnąłem. Chyba kurwa czwarty właśnie. Ale no cóż. Życie, życie. No M K w StatTraku przeleciała, ty żądło, no. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Panie Gaben, ja bym poszedł na prosty układ, dajesz rękawiczki, ja otwieram skrzyneczki. Ale on chyba uzna, że i tak będziemy je otwierać. Wiesz, dawno nie było właśnie, to jest ostateczne starcie yy, z rękawicami. Jak nie, to je pierdolę w sumie. Ostateczne starcie z rękawicami, chuj, no tak se, tak se nazwę odcinek chyba. Chyba że dropnę rękawice, wtedy nazwę go inaczej, ale yy, obstawiam, że nie dropnę, no bo... No my byśmy mieli dropnąć rękawiczki, no. Jeszcze tutaj yy, pana Gabena nie popierdoliło. Wiesz, czasami kostkę dropnę, no. Raz na pół roku się zdarzało. Nie pamiętam już kiedy dropnąłem w sumie. Dlatego rękawice bym mógł dać, ale chuj. Nie wiem. Niech wypuści nową skrzynkę, bo ta jest unlucky. No, nowe skrzynki są w sumie spoko. I wy lubicie oglądać, ja lubię je otworzyć, chociaż one w chuj kosztują zawsze, ale wolę nowe otwierać niż kurwa te. No to jest z tych... Nie dość, że ty, tych... Ja myślę, że nie polecą mi te rękawice w sumie, no jest M K, jakby ona była faktoryjnie, to by było spoko, ale zapewne jest zaprawiona w boju. No mocne zużycie, mocne zużycie i chuj, no po co, no po co? Po co? No daj już chociaż tego U S P K, no nie bądź Żyd, no nie, daj M P siedem, cytrusa, kurwa. Oj, czemu on tak robi, no nie wiem, nie wiem. Boże, tak się ciekawie otwiera te skrzynki, że to nawet, nie wiem, jeszcze czasami mam taką nadzieję, że mi coś dropnie, ale no teraz, nie wiem, mogę sobie chyba snapy przeglądać, możesz mnie na przykład dodać na snapie, miszczu snap mam, ale w sumie masz to w opisie. Jakbyś mnie nie zrozumiał, bo zasepleniłem czy coś, no. Nie wiem, no, tak tylko mówię informacyjnie, nie? Na Instagramie też możesz zaobserwować, też masz w opisie. A w ogóle sprawdź cały opis, tam fajne rzeczy są, chłopie. Naprawdę, zajebiste, ja bym powiedział nawet wręcz.
P dwa tysiące. No to, ale na przykład tutaj nie mamy zajebistych rzeczy, bo po co? Po co? Po co to komu? Ostateczne starcie z rękawicami, no. Kurwa. <laughs> Kolejnego cytrusa, zaraz jakiś soczek z nich zrobimy. Ej. I coś prawie, to, bo to jest trzydzieści chyba na stronie, nie? Tych itemów. Raz trzydzieści skrzynek i... Nawet wspomnienie mi nie chce polecieć już drugie. <laughs> W sumie już parę razy było obok, ale jedno nam poleciało. Więc tak... Szkoda szczępić. No jest, dobra, jest. Wspomniałem o tym, to wspomnienie nam poleciało. E, ale... Pro, o, prosto z fa- Ej, ja, ja wam powiem, ile to jest warte. Bo prosto z fabryki... E, dwa czterdzieści euro. No, także ten. Także kurwa zarobieli. Ach. <laughs> dwa czterdzieści euro, no. Spodziewałbyś się, bo ja myślałem, że chociaż no z ósemkę chodzi. No ja tak myślałem. Ale jednak wychodzi na to, że się kurwa myliłem, no. Pustynna... Nie, cytrus. Po co nam pustynna łuska, jak mamy cytrusa kolejnego? Ach. No. Uważaj, aż jakąś flegmę dostałem od tego openingu normalnie, no. <coughs> Żygać się nim chce. No raczej skinami, które się tutaj trafiają. No cóż, yy, unlucky totalne, ja już mogę to stwierdzić, no bo kurwa, żeby mi coś poleciało, to naprawdę musi być jakiś święto lasu. No nie wiem, Natural jest panem z lasu, mógłby na przykład zrobić jakieś święto. No. Muszę mu powiedzieć, no żeby zrobił jakieś święto lasu, to wtedy ja bym, ja jakąś kostkę wtedy trafię, no w, w tym wypadku rękawice, no mamy różowy skin, ale po ciężkich, <laughs> po testach bojowych. Co to jest kurwa za spolszczenie, nie, aż na angielski chyba prze-, przełączę tego C S A, przecież to jest po testach bojowych, nie, kurwa, nie. Nie, po testach bojowych nam poleciał Famas i chuj. Kucie ręczne. Kucie ręczne. Boże. Are you fucking kidding me? Żądło kolejne. Nawet, nawet kurwa blisko czerwonego nie byliśmy, nie? Nawet blisko czerwonego. Eee, aha. Niedobrze. Niedobrze. Czekajcie, ja sobie zrobię tak. Nie, wszystkie. Kontrakty, skrzynie i klucze, no. Ale co, że... Aha, bo tam jeszcze jakąś inną skrzynkę. No i tak, już pieniędzy na Steamie nie mam, to nawet co te ostatnie... Kurwa, no byliśmy blisko czerwonego, no byliśmy. No prawie M cztery poleciała, no.
Śmiech na sali. Królewski opening, po prostu królewski opening normalnie. Ej, no nie mamy chyba, nie? Czekaj, no otwórz dwa klucze, no nie, no złoty trzydzieści, euro trzydzieści mamy na Steamie, więc nie za bardzo już. Ej, także ten. Aha, a jak przewinąłeś sobie film, żeby sprawdzić, co poleciało, no to kurwa masz pecha, bo sprytny Grzegorz zrobił inaczej, jakbyś chciał. <laughs> Nie. Co ja gadam, Boże, dobra, no cóż. Ostateczne starcie z skrzyni, skrzyniami rękawic ym, wykonane. Także jeżeli się podobało, zostaw łapencję w górę. Yy, możesz także coś fajnego w komentarzu napisać. Mm, no cóż, no. Mam nadzieję, że fajnie, fajnie się bawiłeś, no. Jeszcze mi S M S przyszedł. Aż, aż przyszedł, aż przyszedł. I co? Jeżeli tego jeszcze nie robisz, to zasubuj. O, właśnie ty zasubuj, no właśnie ty, co tam siedzisz. I dzięki wszystkim za obejrzenie. Na razie, cześć, piąteczka, siemano.